Cześć, oglądacie GlareOne T V, ja jestem Marcin i w tym odcinku zaprezentuję Wam wyzwalacz GlareOne Lynx. Zapraszam do oglądania. Lynx charakteryzuje się tym, że może pracować zarówno jako nadajnik, czyli być urządzeniem typu master, oraz być odbiornikiem, czyli urządzeniem typu slave, czyli jeżeli zapniecie go na aparat, tak w tym momencie mam podpiętą tutaj um, wersję do systemu Sony na A dziewięć. W takiej konfiguracji Lynx może pracować jako master i być sterownikiem dla lamp A plus czterdzieści osiem, osiemdziesiąt, dla Batisów osiemdziesiąt i Batisa dwieście, również dla lamp Vega i Antares. Drugi tryb pracy to tryb odbiornika. Wtedy możemy wykorzystać tą górną stopkę, która jest tutaj na panelu, e, zamocowana. Ona pozwala podpiąć jakąś lampę, która nie jest kompatybilna z systemem GlareOne'a, na przykład lampę chociażby Nikona czy na przykład Olympusa. Podpinamy taką lampę do Lynxa i w tym momencie po wpięciu go w odpowiedni kanał komunikacji i grupę będzie on służył jako odbiornik do sterowania przez na przykład urządzenie typu GlareOne Polaris albo przez innego Lynxa. Lynx dostępny jest w dwóch wersjach. Wersja pierwsza z uniwersalną stopką połączeniową, która powoduje, że jest to urządzenie kompatybilne jednocześnie z aparatami Canona, Nikona, Fuji, Lumixa oraz O M System. Druga wersja, czyli taka jak ta, która tutaj jest podpięta na dziewiątce, to jest wersja specjalnie robiona do aparatów systemu Sony. Lynx w pełni współpracuje w trybie T T L z wymienionymi markami aparatów, więc jeżeli chcecie pracować w trybach półautomatycznych i automatycznych, bez najmniejszego kłopotu, e, Lynx umożliwi taką pracę w, z lampami w naszym systemie mobilnego błysku. Macie też do dyspozycji tryb High Speed Sync, czyli można pracować z każdym czasem migawki, jaki tylko będzie Wam potrzebny. Mamy tutaj do dyspozycji sześć grup lamp w trzydziestu dwóch kanałach komunikacji. Jeżeli chodzi natomiast o zasilanie tego urządzenia, jest to realizowane za pomocą dwóch bateryjek A A, które mieszczą się w tej dedykowanej komorze. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania odnośnie Lynxa, to zostawcie je w komentarzach pod filmem. Postaramy się na nie szybko i sprawnie odpowiedzieć. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do innych odcinków GlareOne T V.